Hej wszystkim, z tej strony Kate i wreszcie przychodzę do Was z nowym tagiem. Tak, wiem, że musieliście na niego bardzo długo czekać, jak zresztą na wszystko na moim kanale i w ogóle zauważyłam, że ostatnio stało się takim wręcz standardem tutaj u mnie, że na wszystko musicie bardzo długo czekać. I od momentu, kiedy ja zapowiadam Wam gdzieś tam na mediach społecznościowych, że wpadłam na jakiś pomysł i mogłabym coś nagrać, do momentu, kiedy faktycznie jestem w stanie to nagrać i to nagrywam i publikuję, no mija strasznie dużo czasu. Niestety, no ale tak to u mnie wygląda, więc musimy się do tego wszyscy przyzwyczaić. Ale już przechodząc do sedna sprawy. Old Disney Tag. Jest to tag stworzony przeze mnie, jednak no, żeby móc jakoś rozgraniczyć te filmy stare, które będziemy brać do tego tagu, od tych nowych filmów, które już są za nowe, no bo tutaj chodzi o stare filmy Disneya, przychodzę do Was z disneyowskimi erami, które jednak no, nie są stworzone przeze mnie, tylko to można powiedzieć są takie oficjalne ery Disneya i żebyście tak no byli mniej więcej wprowadzeni w to, o czym w ogóle będę mówić w tym filmie, to chciałabym Wam te ery tak pokrótce zaprezentować. Nie będzie to jakieś długie, może kiedyś zrobiłabym jakiś dłuższy film na temat er Disneya, no ale teraz tak pokrótce tylko Wam o tym opowiem, żebyście mniej więcej ogarniali, co to w ogóle będą za pytania. Tak więc oś czasu Disneya od najstarszych do najnowszych filmów dzielimy na 7 bądź 8 er, w zależności od źródła. Pierwszą erą jest era Golden, później Wartime i Silver. I koniec ery Silver to jest śmierć Walta Disneya, więc do końca tej ery on tworzył te filmy, a później no już niestety nie. Dalej mamy erę brązową, jak zresztą sama analogia wskazuje. I czasem ta era brązowa jest dzielona na erę brązową i dark erę. Później mamy renesans, postrenesans, który czasem jest też nazywany erą eksperymentalną i na koniec odrodzenie. Tak się właśnie prezentują te wszystkie ery. I gdy tworzyłam pytania do tego tagu, chciałam je na początku ograniczyć do tej ery srebrnej, czyli dokładnie do końca tego momentu, kiedy tworzył te filmy Walt Disney. Jednak gdy tak usiadłam do tego na poważnie, zdałam sobie sprawę, że tego by było po prostu za mało i nie miałabym za bardzo w czym wybierać, gdybym miała odpowiadać na te pytania, więc no już tak idąc za ciosem stwierdziłam, że to będzie faktycznie koniec tej ery brązowej bądź dark ery, w zależności od źródła, czyli rok 1988. Tak, dokładnie do tego momentu mogę wybierać filmy Disneya do odpowiedzi, a później już nie. Później te wszystkie filmy renesansowe są już zdecydowanie za nowe, bo później w erze renesansowej wkraczają te wszystkie księżniczki Disneya, a my ich tutaj nie chcemy. To ma być stary Disney, a nie księżniczki. No, tak więc myślę, że tutaj już faktycznie powiedziałam wszystko, co miałam do powiedzenia, tak słowem wstępu. <laughs> I już możemy przejść do pytań. Ulubiona animacja. I powiem Wam szczerze, tak na wstępie, że to było chyba najtrudniejsze pytanie, na które musiałam tutaj odpowiedzieć. Bardzo długo się nad tym zastanawiałam, naprawdę bardzo długo, żeby wybrać ten jeden, jedyny film, tą jedną, jedyną animację.
I tak mi się to nie udało, więc musicie mi wybaczyć to, że wybiorę jednak dwie, czyli 101 Dalmatyńczyków oraz Oliver i Spółka. Może Was tu zaskoczyłam takimi mniej popularnymi filmami z tamtych okresów, jednak no nie wiem, do 101 Dalmatyńczyków mam ogromną słabość chyba szczególnie ze względu na kreskę, którą po prostu uwielbiam w tym filmie, a Oliver i Spółka to jest po prostu bardzo mało znany i kojarzony film, który ma naprawdę super fabułę, tak więc no stwierdziłam, że go tu umieszczę. Swoją drogą Oliver i Spółka to jest koniec brązowej ery, bądź dark ery, więc no, to w sumie jest ostatni film, który mogłam wybrać. No i jakoś tak, no mam do niego słabość naprawdę. Tak więc 101 Dalmatyńczyków i Oliver i Spółka. Najgorsza animacja. I tutaj w sumie też jest troszeczkę ciężko, ponieważ są takie dwie animacje, które bardzo zaszły mi za skórę, że tak to ujmę, ale ten jeden szczególny to jest Taran i magiczny kocioł i to jest film, który w ogóle możecie nie kojarzyć, bo on dostał dubbing polski dopiero w zeszłym roku. Ja go wtedy nadrobiłam i szczerze mówiąc żałuję, bo on jest naprawdę strasznie złym filmem, więc serio, jeśli go jeszcze nie widzieliście, to go nie musicie nadrabiać, bo naprawdę nie ma czego. A drugi film to jest Robin Hood. I tutaj już kilka osób może się na mnie za to obrazić, bo znam kilka, kilka osób, które uwielbiają ten film i nawet czasem jest ich ulubionym filmem, ale no jakoś ja nigdy nie byłam w stanie się do niego przekonać, ponieważ ten film w ogóle zaczyna się tak, jakby to był jakiś środek akcji, gdzie my w ogóle nie wiemy, o co chodzi, co się dzieje, kim są ci bohaterowie, więc no nie. Naprawdę wszystkie inne wersje Robin Hooda zawsze były dla mnie spoko, a ta disneyowska jakoś tak, no nie wiem, naprawdę nigdy mnie do siebie nie przekonała, więc Taran i magiczny kocioł oraz Robin Hood to są dwa naprawdę moim zdaniem średnie filmy Disneya, których jeśli nie widzieliście, to nie musicie ich nadrabiać. Serio. Ulubiony film aktorski. Mary Poppins! Tak, to jest film, który też nadrobiłam całkiem niedawno, bo w sumie na potrzeby premiery Mary Poppins powraca. No i jest po prostu bardzo dobrym filmem. To jest naprawdę świetny film, więc serio, jeśli jeszcze nie oglądaliście tej pierwszej Mary Poppins, powtórzę to jeszcze raz, musicie ją obejrzeć koniecznie. Najgorszy film aktorski. No i to jest jedno z tych pytań, na które po prostu nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo ja oglądałam tak mało tych filmów aktorskich z tamtego okresu, do tego roku 1988, że no nie mam w czym wybierać, więc tu naprawdę nie jestem w stanie wybrać takiego, którego bardzo nie lubię. Bo z tamtego okresu, patrząc na to jakby na standardy tamtych czasów i na to, jakie byli w stanie wtedy kręcić filmy, to wszystkie są spoko z tych, które ja widziałam. Więc no tutaj żadnego Wam niestety nie podam. Który film najbardziej zasługuje na remake? <laughs> Wiecie, jakie mam zdanie na temat aktorskich remake'ów, prawda? <laughs> No w sumie Disney innych remake'ów nie robi, poza tymi aktorskimi, więc No cóż, ja ich za bardzo nie lubię, ale gdybym miała wybrać taki film z tamtego okresu, który najbardziej na remake zasługuje, jeśli można to tak nazwać, to szczerze mówiąc ja jestem bardzo zaskoczona, że Śnieżka, że Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków jeszcze nie dostała swojego remake'u, bo w sumie to wszystkie te stare księżniczki, bo i Aurora, i Kopciuszek, nawet Króla Lwa się teraz chycili. No wszystkie te starsze filmy już w sumie swoje remake'i mają lub no są w planach, że będą. A Królewna Śnieżka póki co w ogóle nie została nawet zapowiedziana, z tego co kojarzę. To nawet nie została zapowiedziana, więc to jest troszeczkę dziwne. I patrząc na to, że z tamtego okresu już wiele filmów swoje remake'i aktorskie posiada, no to w sumie ta Śnieżka najbardziej zasługuje, a jeszcze tego remake'u nawet nie ma w planach. Więc chyba Śnieżka, faktycznie. Którego filmu chciałabyś sequel? To jest też trudne pytanie z tego względu, że wiele filmów Disneya ma swoje sequele. W sumie mało jest takich filmów Disneya, które żadnego sequelu w życiu nie dostało. Ale jest taki jeden. Nie wiem, czy może Wam teraz przyjdzie do głowy, więc dam Wam chwilę, czy może Wam coś zaświta. Jest taki jeden film, który nigdy nie dostał żadnego sequelu, a w sumie nawet ma do tego podstawy, żeby ten sequel mieć. Nawet miałoby to ogromny sens. Coś, co? Świta, świta? Nie? <laughs> Alicja w Krainie Czarów. Alicja w Krainie Czarów to jest faktycznie taki film, który nigdy nie dostał żadnej kontynuacji od Disneya, taką, jeśli chodzi o takie animowane kontynuacje. I to jest w sumie dziwne, bo Alicja w Krainie Czarów ma swoją kontynuację książkową, czyli Alicję po drugiej stronie lustra. Czy o tym, co Alicja znalazła po drugiej stronie lustra, jakoś tak różne wersje tego tytułu w Polsce są. Chociaż fakt faktem troszeczkę sobie podkopał możliwość zrobienia tego sequelu w ten sposób, że kilka elementów z drugiej części książki wziął do pierwszej części swojej animacji, niestety. Ale no to jest w sumie trochę dziwne, że faktycznie ten sequel nigdy nie powstał. Chociaż nawet Aladdin miał chyba 3 części i mnóstwo filmów Disneya ma drugą, trzecią część, czasem nawet czwartą, więc to, że ta Alicja nigdy żadnego, żadnego sequelu nie miała, to jest faktycznie dziwne. I ja bym nawet chciała, no poważnie, chciałabym, żeby faktycznie Alicja w Krainie Czarów, ta animowana, bo to jest ważne, dostała drugą część. Fajnie by było, serio.
No. <laughs> Który film najbardziej zasługuje na redubbing? Faktycznie ostatnimi czasy Disney wziął się za robienie odnowionych dubbingów do swoich starych, starych filmów w Polsce. I no to się spotyka z niezbyt przychylnym <laughs> podejściem fanów, bo mnóstwo ludzi narzeka na odnowioną Śnieżkę albo Kopciuszka, no i raczej ludzie tego nie lubią. Ale jest taki jeden film, <laughs> którego ja po prostu nienawidzę, jeśli chodzi o jego polski dubbing. Film lubię, ale jego polskiego dubbingu po prostu nie jestem w stanie słuchać. I gdyby ktoś do tego zrobił redubbing odnowiony i mogłabym obejrzeć ten film, żeby mi przy tym uszy nie krwawiły, to byłoby super. I to również jest Alicja w Krainie Czarów. Naprawdę, nie wiem, czy wy kiedykolwiek oglądaliście tą pierwszą Alicję w Krainie Czarów i czy robiliście to jakoś całkiem niedawno. Ale serio, polska wersja tego filmu, jeśli chodzi o udźwiękowienie, to jest taki koszmar, że ojej. Więc naprawdę, gdyby mogli zrobić odnowioną wersję dubbingu dla Alicji w Krainie Czarów, to ja bym była przeszczęśliwa. Tak więc no, wiem, że ludzie za bardzo tych redubbingów w Polsce nie lubią, ale Alicji naprawdę by się to przydało. Serio, tak sądzę. Najbardziej niedoceniany film. Dużo jest takich filmów z tamtych starych er, których ludzie faktycznie nie kojarzą w ogóle. I często jak się o nich mówi, to ludzie mają takie, coś słyszałem, ale nie widziałem nigdy. Dużo jest takich, jednak jest taki jeden, który już jakby pal licho z tymi, które nie są kojarzone, których nigdy nikt nie widział, jakby już nieważne. Bo też nie do końca o to w tym pytaniu chodzi. Ale o taki film, który faktycznie jest strasznie niedoceniany i w momencie, kiedy nawet ludzie widzieli ten film, to stwierdzają, nie, nie, słabe, nie podobał mi się. Disneyowska Fantazja. To jest ciężki film pod tym względem, że ma bardzo niestandardową formę. To nie jest taki typowy film z taką typową fabułą, który jest jakby od A do Z, ma ten punkt kulminacyjny gdzieś tam w połowie, czy tam pod koniec i tyle. Tylko no to jest takie bardziej doświadczenie wizualno-muzyczne. I z tego względu wiele ludzi stwierdza, że to jest nudny film po prostu, a ja jednak mam taką słabość do tej fantazji, bo to jest faktycznie, to jest nawet nie film, tylko to jest takie doświadczenie po prostu w czystej postaci. I mam takie wrażenie, że ludzie faktycznie bardzo go nie doceniają za jego cudowną formę, jaką on ma. Tak więc, no smutne to jest. Najmroczniejsza animacja. Najmroczniejsza animacja to jest moim zdaniem faktycznie Taran i magiczny kocioł, bo to jest film, w którym nawet pojawiła się krew. Tak po prostu. Więc mam wrażenie, że faktycznie jakby mniejsze dzieci oglądały ten film, to mogłyby się go wystraszyć. Tym bardziej, że złol, ten główny złol w tym filmie, też jest takim złem w czystej postaci. On jest po prostu straszny i zły. Tak więc no jest to mroczne bardzo.
I pewne elementy disneyowskiej fantazji też są dość mroczne, jeśli miałabym już tak wymieniać, ale no ten Taran i magiczny kocioł to nie dość, że zły i niedobry, <laughs> niefajny do oglądania, to jeszcze mroczny i dzieci mogłyby się go wystraszyć. No nie wiem, tragedia. <laughs> Ulubiony sequel. Tutaj tak troszeczkę pozwoliłam sobie wykroczyć za te ramy, które sama sobie ustaliłam. I przy tym pytaniu i jeszcze przy kolejnym będę mogła wykroczyć poza ten 88 rok. Jednak, wybaczcie mi, ale po prostu nie mogłam się powstrzymać, żeby nie umieścić tutaj tego pytania. Tak więc jeśli chodzi o mój zdecydowanie ulubiony sequel, to jest Piotruś Pan i Wielki Powrót. Bo moim zdaniem druga część Piotrusia Pana jest zdecydowanie lepsza od pierwszej. O ile ja za pierwszą częścią Piotrusia Pana w wersji Disneya tak, no jest spoko filmem, ale nie jakoś bardzo. Jest tam dużo elementów, które często przeskakuję podczas oglądania, bo za nimi nie przepadam. A Wielki Powrót jest po prostu genialny. Ja uwielbiam ten film bardzo, bo on moim zdaniem świetnie uzupełnia pewne wątki, które w pierwszej części były zrobione średnio. Tak więc, no, jest bardzo dobry. Tylko no niestety powstał dużo później niż lata 90., ale <laughs> liczy się, w tych dwóch pytaniach będę mogła sobie na to pozwolić. Ulubiony remake. Tak, te nieszczęsne wersje aktorskie. Ponieważ tak jak już wspomniałam wcześniej, Disney raczej innych remake'ów nie robi. Jednak mimo wszystko, słuchajcie, Czarownica. No, wiem, że tych remake'ów jest dużo lepszych, gorszych i w ogóle, ale jakoś tak no ta jedna z tych pierwszych poza tą Alicją w Krainie Czarów, ta Czarownica, no jest to coś trochę innego, bo pokazuje tą śpiącą królewnę z zupełnie innej strony, z zupełnie przewróconymi czarnymi charakterami, dobrymi charakterami i w ogóle, więc no lubię ten film, no naprawdę go lubię, chociaż są zwolennicy, są przeciwnicy, a nawet bardzo, bardzo, bardzo przeciwnicy, którzy nienawidzą tego filmu. Takiego naprawdę lubię, a wręcz uwielbiam. Ulubiony odcinek Silly Symphony. Tak, tutaj już wracamy do naszych ram czasowych, tak? I tutaj no moim zdecydowanie ulubionym, który tak bardzo się wrył w moją pamięć i w sumie zapamiętałam go jako jeden z nielicznych z tych, które oglądałam za dzieciaka, to są Kwiaty i drzewa. I w ogóle jak teraz wróciłam do tej animacji i tak sobie posprawdzałam, jakie jeszcze inne były w tej serii animacji, to to był w ogóle pierwszy, który jakby wyszedł w kolorze. Ulubiony odcinek starych kreskówek z myszką Miki. Ja ich za bardzo, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Już bardziej to Silly Symphony faktycznie mi zapadło w pamięć niż kreskówki z myszką Miki. O dziwo. Ale no, jak sobie tak posprawdzałam, tak mniej więcej przejrzałam, co tam było i w ogóle, to doszłam do wniosku, że mimo wszystko Uczeń Czarnoksiężnika. I no nie wiem, czy mogę to tutaj zaliczyć, bo to jako tako nie był odcinek serialu z myszką Miki, tylko to była część disneyowskiej fantazji. No ale ja tak uwielbiam tego Mikiego w tej czapce czarnoksiężnika, który tam czaruje tymi miotłami, tą wodą i w ogóle, że no Nawet mam tego cudownego popa z tej animacji. Niech to będzie dowodem na to, jak bardzo lubię tą konkretnie animację z myszką Miki. Ulubiona piosenka. To o dziwo nie było trudne w ogóle, ponieważ Once Upon a Dream to jest piosenka, którą ja po prostu kocham, uwielbiam nad życie, więc w momencie, kiedy jakby pasuje tutaj do tego tagu, ponieważ jest ze Śpiącej Królewny, no to czemu nie? Once Upon a Dream jest po prostu piękna. Ulubiona era. Też jakoś nie było ciężko mi wybrać, ponieważ wybierałam z 4 lub 5, jak kto woli na to patrzeć. I to jest zdecydowanie era srebrna, era silver. Czyli ta, która jeszcze była tworzona przez Walta Disneya za jego życia. No a mamy tam takie cudowne smaczki jak na przykład Śpiącą Królewnę albo 101 Dalmatyńczyków, które mają zupełnie inną kreskę, mam takie wrażenie, niż wszystkie pozostałe animacje Disneya. Ulubiona księżniczka z Golden Trio. Jakbyście nie mieli pewności, to Golden Trio to są te trzy księżniczki Disneya, które powstawały jeszcze za życia Walta Disneya i w zasadzie jedyne trzy, które mamy tutaj do dyspozycji do tego roku 88, czyli Śnieżka, Kopciuszek oraz Aurora. No, tak jakby ktoś nie wiedział. No i szczerze mówiąc, z tych trzech, no to zdecydowanie moją ulubioną jest Aurora, ponieważ ja często powtarzam, że za Śnieżką i za Kopciuszkiem jakoś za bardzo nie przepadam. A Aurora jest po prostu śliczna i ma przecudowne piosenki, tak więc Aurora, co tu dużo mówić. Którego z siedmiu krasnoludków lubisz najbardziej? Głupie te pytania wymyślam, <laughs> ale no, pasowało mi to tutaj. Ciekawe jest to pytanie, tylko gorzej jest, jak przychodzi na nie odpowiedzieć, bo jest dość ciężko. Ale no, jak już bym tak musiała wybrać, to chyba Happy i Dog, czyli na polski chyba Wesołek i Mędrek albo Mądrek. Nie znam tych polskich imion, <laughs> tych krasnoludków. No ale ten wesoły i ten mądry. W dużym skrócie. No, oni mi się w sumie bardzo zawsze mylą, bo oni wyglądają bardzo podobnie, tylko jeden ma okulary, a drugi nie. No, ale jakbym już musiała wybrać jednego, no to chyba jednak ten Happy, czyli wesołek. Ulubiony złoczyńca. <laughs> Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to jest zabawne. Kiedy ja tak czytam to pytanie i sobie tak myślę, Jezu, nie wiem, szukać w tych starych animacjach jakiegoś złoczyńcę, tak myślę, jakiś stary film, no nie wiem. Po czym tak dociera do mnie, że przecież w tych starych animacjach jest Śpiąca Królewna. A w Śpiącej Królewnie jest jedna z moich ulubionych w ogóle złoczyńców. Jedna ze złoczyńców, czyli Maleficent, która jest u mnie na drugim miejscu, bo moją ulubioną jest oczywiście Gertruda, której zaliczyć tutaj nie mogę. No ale na drugim miejscu zawsze była Maleficent, która no tutaj jak najbardziej pasuje, więc no co tu dużo mówić, no Diabolina, no. Który oryginał wolisz od wersji Disneya? I dotarliśmy do ostatniego pytania, od którego w ogóle wszystko się zaczęło, bo tak naprawdę ja najpierw wymyśliłam to pytanie, po czym stwierdziłam, że do tego pytania dopiszę całą resztę tagu.
Tak się biorą pomysły w mojej głowie. Ale tak, serio, bo ja sobie kiedyś tak siedziałam i sobie pomyślałam, że w sumie to ja nie lubię tej wersji Disneya Alicji w Krainie Czarów. Jakoś tak, no nie, no książka jest po prostu fantastyczna. Czytałam, kocham i pierwszą, i drugą część, no po prostu jak nie czytaliście, to zróbcie, bo Alicja w Krainie Czarów to jest dzieło literackie, naprawdę uwielbiam tą książkę. Kocham ją nad życie. A ta wersja Disneya jest taka... Ona się bardzo wryła w taką ludzką świadomość, w popkulturę. Jak sobie myślimy Alicja w Krainie Czarów, to wyobrażamy sobie od razu tą disneyowską. To jest jakby oczywiste, no tak to już jest współcześnie. A jednak jak czytałam książkę, to wolałam sobie to wszystko wyobrażać od nowa. I jakoś wolę wersję książkową, tą pierwszą, oryginalną, znacznie bardziej niż tą disneyowską. Taka jest prawda. I w ogóle siedząc nad tą książką, czytając sobie tą drugą część, tą Alicję po drugiej stronie lustra, zdałam sobie sprawę, że no, ta wersja Disneya po prostu nie dorasta do pięt tej książce. Czy jakby nie obrażając tej wersji Disneya, bo ona jest jakby okej. No ale jednak w porównaniu do książki, naprawdę, więc tak, od tego wszystko się zaczęło i na tym wszystko się skończy. Wyobraźcie sobie, takie piękne koło życia zrobiłam tutaj <laughs> właśnie. No, tak. To dokładnie, siedząc, myśląc o tym, że wolę książkę od wersji Disneya, stwierdziłam, zrobię na ten temat tag. I tak powstał Old Disney Tag, który właśnie zakończyliśmy na tym pytaniu. No, mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż było trochę dziwnie. I trochę dziwnie mi się to nagrywało, bo ja serio najpierw piszę pytania, a dopiero później siadając do nagrywania tego filmu wymyślam odpowiedzi. I to nigdy nie jest tak, że ja piszę pytania myśląc od razu, jakbym na to odpowiedziała. Dlatego to może wyjść tak dziwnie, chociaż ja wymyślam te pytania, to później mam problem, żeby na nie odpowiedzieć. <laughs> Tak to u mnie wygląda. No, ale tutaj już kończę i w związku z tym, że jak zwykle za bardzo nie mam kogo nominować, no to nominuję Was wszystkich. Proszę Was bardzo, róbcie ten tag i posyłajcie go dalej w nasz YouTube'owy, polski, disneyowy światek. Cokolwiek. Już mi troszeczkę odbija, więc może tutaj już skończę. Ale jeśli jeszcze ktoś tu jest, jeśli ktoś mnie słucha, to tylko chciałam wspomnieć, bo mamusia bardzo chciała, żebym powiedziała, tak więc powiem, że ten piękny sweterek, który miałam na sobie cały film, to jest zrobiony przez mamusię. <laughs> Mama mi zrobiła taki piękny, może nawet wstanę trochę, żeby Wam pokazać w całej okazałości. Takie sweterki moja mama robi, nie tylko, dużo innych fajnych rzeczy też, ale takie sweterki między innymi, piękny jest, specjalnie dla mnie włóczka kupowana, żeby był taki mój, <laughs> moje kolorki tutaj są niebieskie z różowym, tak więc no.
Mama bardzo chciała, więc powiedziałam, a teraz już kończę ten tag. Oczywiście więcej tagów będzie, bo piszę w tym momencie pytania do trzech innych tagów, więc tego będzie dużo, tego jeszcze nie wiem kiedy. Tak więc pewnie znając mnie i moje deadline'y, to tak za pół roku mniej więcej, nie? Ale mam w ogóle mnóstwo innych super planów na inne filmy, które jeszcze w styczniu się pojawią na moim kanale, więc w styczniu będzie bardzo fajnie, jeśli chodzi o filmy. Naprawdę obiecuję, będzie mega. A teraz się już z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Róbcie ten tag, jeśli tylko chcecie, na blogach, kanałach, w komentarzach też możecie. Róbcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!